Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest 19 odcinek z naszej serii Zagrajmy w Uncharted 4 Kres Złodzieja. Moi drodzy, rozpoczynamy sobie dzisiaj rozdział 16, Bracia Drake'owie. No i cóż.
Myślisz, że mają tu alarm?
Spróbujmy dostać się do środka, nie tłukąc okien.
Dobra, no chodźmy za Samem. Mamy znowu retrospekcję. W sumie pewnie jest, no jest to kontynuacja oczywiście retrospekcji z rozdziału pierwszego. Tylko no pytanie co dalej, my tu musimy się dostać jakoś tak w miarę po cichu. No frontowym wejściem to chyba nie jest najlepszy pomysł. Myślałem, że mam bardziej za Samem gdzieś tutaj iść, ale chyba niekoniecznie, albo i tak. Nie wiem, on coś chyba trochę taki zagubiony w akcji jest. Sam? No chyba, nie wiem.
Drzwi frontowe na bank są zamknięte.
No tam.
No, a nie mówiłem?
Spróbować nie zaszkodziło.
To pokaż cwaniaczko jakąś inną drogę. Jak tak kozaczysz, harnasiujesz nam tutaj. Że o, drzwi zamknięte są frontowe. Znaczy, no, <laughs> że drzwi frontowe na pewno są zamknięte.
Chodźmy na tyły.
No dobrze. Czuję się trochę jak w tym Thief Simulator.
Ej, Nathan, patrz! Otwarte okno.
Gdzie?
Faktycznie.
Tędy, za mną. Okej, daj rękę.
Gdzie oni widzą to otwarte okno? Jestem jakiś ślepy chyba.
Dobra, i po bólu.
Co, tu jest niby okno otwarte? Nie. No przecież nie. Ty, a jak ja mam się tam spiąć? Chyba że tutaj. Tędy i doskoczyć? Tak. Dobra, lecimy do góry. A tutaj, to w ogóle tego nie zauważyłem.
Chodź, Nathan.
No idę, idę.
Wow. Strasznie tu.
Tak, trzymaj. Mam zapasową.
To szukamy jakiegoś konkretnego pokoju?
Po prostu szukaj książek, dzienników, dokumentów, takich tam.
No dobrze, tu mamy jakieś pudełko.
Nic ciekawego.
No ale niestety nic tu nie ma. Czyli szukamy jakiegoś dziennika, tak? Kartki czy czegoś takiego, ale... Czego konkretnie? Nie rozumiem, co chłopaki chcą tu ukraść właściwie, bo poza tym, że
Pudło.
w pierwszym rozdziale było mówione, że swoją własność.
Żadnych śladów już nie znajdziemy. Te pudła są pełne starego sprzętu turystycznego.
Bo poza tym, że właśnie sam wspomniał w pierwszym rozdziale, że jakąś swoją własność odzyskać, to nic więcej tak naprawdę nie wiemy. Mamy jakiś list jeszcze. Okej, przeczytajmy sobie. Panno Evelyn, nazywam się Kenichiro Namba. Miałem okazję niedawno wysłuchać pani wykładu w Bractwie Poszukiwaczy Przygód, na którym omawiała pani swoje niedawne znalezisko, zestaw zbroi serii Tokugawa, który odkryła pani u wybrzeży Okinawy. Pani prezentacja mnie zafascynowała, ale przyznam, że byłem obruszony protekcjonalnym tonem pytań z audytorium. Uważam, że uznanie zasług i szacunek za włożoną pracę nie powinny zależeć od czyjejś rasy lub płci. Jestem pewien, że oboje mieliśmy podobnie przykre doświadczenie w tej materii. Piszę do pani, ponieważ wszedłem w posiadanie, jak mniemam, francuskiej zbroi turniejowej, choć nie jestem przekonany co do jej datowania i kraju pochodzenia. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdyby ktoś o takiej wiedzy jak pani rzucił okiem na ten przedmiot. Jeśli jestem zbyt bezpośredni ze swoją prośbą, najmocniej przepraszam, ale pozostanę w mieście tylko do końca przyszłego miesiąca. We wrześniu wyjeżdżam na Islandię badać wikińskie grobowce i bardzo bym żałował, gdybym nie skorzystał z okazji i spróbował z panią porozmawiać. Gdyby zechciała się pani ze mną skontaktować, zatrzymałem się w Lenox. Z wyrazami szacunku, Kenichiro Namba. No dobra. Czyli rozumiem, że to jest dom tej typiary. Okej. Przynajmniej tak wynika z listu.
No to na dół.
No już idę sam, już idę. Czekaj, czekaj, bo ja młodszy braciszek to nie nadążam, wiesz o co chodzi. Dobra, zejdźmy.
To jakie znajdziemy?
Dzienniki mamy? Nie pamiętasz? Wszystkie miały brudno-białe oprawy.
Wiem, ale to ogromny dom. Szukamy igły w stogu siana.
Aha, czyli szukamy dzienników mamy, no to przynajmniej coś wiemy. Brudno-białe oprawy, no dobra. Może się uda znaleźć.
No i jest, biała skóra.
O!
Sam chyba coś mam.
Serio?
Nie, to nie mamy.
Ale dobrze kojarzyłeś.
No niestety nie.
Szukajmy dalej.
Pamiątki po Tokugawie Ieyasu. Kenichiro Namba, Uniwersytet Kyoto. Okej. Sorry, że tak średnio mi idzie czytanie japońskich imion, nazwisk, pojęć itp., ale ja z japońskim to mam tyle wspólnego, że lubię Metal Gear Solid. <laughs> I to tyle.
Może zwariowałem, ale to chyba waza z dynastii Ming.
Nathan, przestań. Kto normalny trzymałby wazę z dynastii Ming na widoku?
Ta, to pewnie tylko podróbka.
No, ja bym na przykład trzymał na widoku, bo jest ładno.
Tak.
Okej, mamy dwa przejścia. Mam nadzieję, że o tym drugim nie zapomnę. O kurde, gramofon z winylami, ja pierdzielę. Jak ja bym chciał mieć gramofon, albo adapter po prostu, bo w dzisiejszych czasach gramofonów jako takich nie ma, jest adapter bardziej niż gramofon. A nie, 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 Nejcik, nie.
Hej, te pudła ci coś przypominają?
No nie, no naprawdę. Ej, mogę to wczytać? Znaczy, kurde, ja w sumie nie wiem, gdzie jest punkt kontrolny. Kurde, nie wczytaj, ja chcę to przeczytać, czekaj. <laughs> To nie zrobiłem misklika, przepraszam.
Dobra, na szczęście checkpoint jest w tym miejscu.
To jakie znajdziemy?
Kurde, wybaczcie.
Dzienniki mamy? Pamiętasz?
Dobra, bo chciałem przeczytać tą kartkę, a zrobiłem misklik i odłożyłem ją shiftem, <laughs> sorry.
Miały brudno-białe oprawy.
Nie chciałem. Taki mały misklik z mojej strony, sorry.
No i jest. Biała skóra. Sam chyba coś mam.
Serio?
Dobra, to już wiemy, że to nie to.
Nie, to nie mamy.
Okej, podkładajmy to.
Skojarzyłeś. Szukajmy dalej.
Dobra, to teraz chodźmy do tego pomieszczenia jeszcze raz i <laughs> przeczytajmy tą kartkę sukcesywnie. Sorry za ten misklik. Ja za szybko klikam czasami, za szybko chcę wszystko robić. Musimy na spokojnie. Chciałem odwrócić właśnie. I mam jakieś zdjęcie.
To był twój dom?
Okej, przeczytajmy sobie. Drogi Eddie, pozdrowienia z Peru. Mam nadzieję, że mój list dotarł bez problemu. Nie ma tu żadnej placówki poczty, trzeba się zadowolić kawałkiem łąki służącym za lotnisko lub łodziami płynącymi w górę rzeki Manu. Żałuję, że nie widziałeś wczoraj wyjców, jasno-pomarańczowe stworzenia z pełnymi ekspresji twarzami i ciekawskim usposobieniem. Odgłosów, które wydają, nie nazwałbym wyciem, brzmią jak huragan pomieszany z rykiem lwa. Gdyby nie było to nielegalne i niebezpieczne, przewiózłbym ci takiego wyjca do domu jako zwierzątko domowe. Twoja mama jest zajęta przygotowaniami do jutrzejszej wyprawy w głąb dżungli, która mam nadzieję zakończy nasze badania. Przesyła ci uściski, obiecuję ci, że jak podrośniesz, to zabierzemy cię ze sobą na jedną z naszych wypraw, żebyś mógł samemu zobaczyć wielki świat. Słuchaj się babci i ucz się pilnie. Widzimy się za miesiąc, ucałowania, tata. No okej.
Hej, te pudła ci coś przypominają?
Każdy z naszych domów.
Właśnie.
Tata zawsze powtarzał, po co się rozpakowywać? Za miesiąc znowu się przeprowadzamy.
Ta? Zawsze grał dupka.
Ej, Sam, może zwariował?
A to jeszcze ta waza. Ten dialog już był, także pozwólcie, że go zagłuszę.
Nawet nie drgnął.
Chodź, spróbujmy razem. Gotowy?
Dobra, ciekawe co tam jest po drugiej stronie. Do 3 razy sztuka oczywiście.
Co to diabło jest?
O kurde.
O, to jest chyba jakiś sarkofag.
Tak. Rozejrzyj się. Jest ich tu więcej, to mi wygląda na jakąś sarkofagownię.
Sam. To autentyk.
Co to jest za miejsce? Cóż, przekonajmy się. <laughs>
No dobra, no my tu jesteśmy po dziennik, tak, więc no nie kradnijmy może innych rzeczy.
Ten jest rzymski. Trzeci, może czwarty wiek.
Kurde, ale że w ogóle ktoś trzyma takie rzeczy na chacie.
Ej, a to poznajesz?
Ja gdzieś to już widziałem.
Leżące postaci. Wyrób etruski.
A, racja.
Tak, mąż i żona. Pogrzebani razem. Trochę to mroczne, ale podoba mi się.
<laughs> Tak.
Etruskowie, czyli pierwsi...
Jest lepiej niż w muzeum.
<laughs> Myślisz, że mają tu dinozaury?
Nie zdziwiłbym się.
Okej, Etruskowie, czyli pierwsi założyciele Rzymu, tak naprawdę pierwszy lud rzymski. Co my tu mamy? O, skarbuś, okej. Zobaczmy. Zabawkowy hydroplan. Okej. Fajny skarb, śmieszny. No dobra, to teraz tak, porozglądajmy się tu jeszcze, kurde, żelazna dziewica w ogóle? Co to robi tu wszystko? Co to jest za dom? No ktoś musi być cholernie bogaty, nie? To na pewno. Ja pierdzielę, zbroja Ronina. O kurde. Nie wiem z jakiego wieku ona może być, ale... To chyba bardziej jakiś XVI wiek? Ta zbroja, coś takiego. Albo i wcześniej. Mam nadzieję, że nie palnąłem głupoty.
Naczynia na narządy. <laughs> Ekstra.
No, może jakaś tam nerka jest na sprzedaż. Dobra. A, to co? Tutaj chyba wszystko. Kurde, powiem wam zawsze... Ja ogólnie troszeczkę tak się jaram tam samurajami, roninami i tak dalej. Zawsze takie te zbroje robiły na mnie wrażenie. No dobrze, to możemy chyba zejść już na dół. Kurde, ale ten dom normalnie... Jedna wielka zbieranina skarbów wszelakich. To jakieś pudełko. Chyba w miarę warte uwagi.
Jest następny.
O! No, to pewnie też nie będzie to. No, niestety.
Pudło.
Starożytny Persepolis, Amir Abbas i Uniwersytet Teherański.
A tutaj wydaje na antyczną mezopotamską pralko-suszarkę.
<laughs>
<laughs> Zawsze byłem tym zabawnym. Zawsze.
Już się sam tak nie chwal. No dobra. To co, możemy chyba przejść teraz przez te drzwi, nic więcej tu nie ma. Ale ciekawy rozdział, naprawdę, mega mi się podoba. Jest tyle rzeczy, ja cię pierdzielę. Dobra, kolejne drzwi.
Ej, Nathan, patrz! Kim jestem? No? Doktorem Livingstonem!
Bajera.
Dobra, jesteśmy w kuchni, no. W kuchni to raczej chyba nie znajdziemy rzeczy, na której nam zależy. Ale kto wie, może jakiś mały plot twist. O, jakaś karteczka.
Rany. Oddałbym wszystko za takie zaproszenie.
A, to jest jakieś zaproszenie, zobaczmy. Weź udział w corocznej świątecznej gali w Domu Odkrywców 21 grudnia od godziny 17 do 22. Bar, bufet, prezentacja Charlesa M. Walsha, przewodniczącego klubu poświęcona jego ostatniej ekspedycji do Afryki. Pasowanie nowych członków, cicha licytacja. O kurde. Co tu jest? Kopelat, mam nadzieję, że w tym roku cię nie zabraknie, Charles. Kurde, naprawdę, naprawdę ciekawe, godne Boże rzeczy tu są.
Co my tu jeszcze mamy? O kurde.
Ej, patrz na to.
HP Cezar dokładnie. Dobra, może zdejmę ten hełm.
Zgrzałem się.
Bo nam jeszcze utknie na łbie i tyle będzie. No kurde, to jest zbroja z Rzymu. No. Nieźle, nieźle. Jakaś książka.
Właśnie to skończyłem.
Tak? I jak oceniasz?
Niezwykła książka. Opowiada o pierwszej kobiecie z zachodu w lasie.
Okej, mamy jeszcze globus.
No to gdzie jedziemy?
Hmm?
Gdybyś mógł jechać gdziekolwiek. Co byś wybrał?
Gdziekolwiek?
Gdziekolwiek.
Okej, to...
I co, mogę kliknąć?
No dobra. Indie.
Odwiedzimy Taj Mahal.
Dookoła świata. Związek Radziecki. Pojedźmy do Moskwy.
To może być ociupinkę trudne. Choć chciałbym zobaczyć Plac Czerwony.
Jeszcze raz. Anglia. Fajnie byłoby zwiedzić zamek Windsor. Co nie sam?
Hej, na mnie nie patrz. Nie moja wina, że nie było cię na świecie. I tak niewiele z tego pamiętam. I nie jest taki fajny.
Aha.
A, czyli sam już tam był, tylko...
Okej. Ostatni raz.
Nas jeszcze wtedy nie było, w sensie Nate'a.
Brazylia.
Wreszcie jakiś konkret. Cała masa nieodkrytych miejsc w dżungli.
I cała masa plemion z zatrutymi strzałkami.
To też.
No, Brazylia mogłaby być ciekawa.
Bożki płodności.
Hej, nie jesteś za mały, żeby to oglądać?
A no tak, teraz jesteśmy family friendly, bo jesteśmy dzieckiem, no tak. Zapomniałem. Co my tu jeszcze mamy?
Wow. Tak duże stoły były w stołówce sierocińca.
Ale tu lepiej karmili.
<laughs> Wszędzie lepiej karmią.
Kurde, pewnie urządzali tu niezłe imprezki.
Sądząc po artefaktach, było ich na to stać.
Tia. Od ostatniej imprezy minęło jednak sporo czasu.
No okej, zobaczę, mogę tą kartkę? Mogę. Okej. Evelyn, tutaj jest wtorek, godzina 9 rano, co oznacza, że w Arabii jest już popołudnie. Mam nadzieję, że upały są znośne. Królowa Saby przynajmniej miała świtę, która towarzyszyła jej i jej skarbowi w podróży do Salomona. Przez moje głupie zachowanie odbywasz podróż śladami królowej w pojedynkę. Zawsze się zgadzaliśmy, że powinniśmy wieść życie zgodne z naszymi wyborami, wolno od żalu i straconych okazji. Na lotnisku nie myślałem o teraźniejszości, tylko o przyszłości. Po prostu mam problem z pogodzeniem szalonego życia, które rzuca nas w różne części świata, z życiem, które wiedziemy w domu.
Niezależnie od tego, jak bardzo się nie zgadzamy, nie powinienem podawać w wątpliwość twojego zaangażowania w sprawy naszej rodziny. Zasłużyłem sobie na twoje ostre słowa i rozumiem, dlaczego odleciałaś beze mnie. Powinniśmy teraz wziąć przykład z króla Salomona i wypracować jakiś kompromis. Do tego czasu życzę ci samych pomyślności. Edmund i ja z niecierpliwością czekamy na twój powrót. Całuję, Ken. Okej. Ken i Barbie czy coś? Ken i Barbie na imprezę wpadli, jakoś tak to było. Co my tu jeszcze mamy? Właściwie to w tym pomieszczeniu już nic.
Ej, patrz na ten demoniczny hełm.
To hełm wikingów?
Weź, przecież ich hełmy nie mają rogów. To perski.
A, racja.
Wyobrażasz sobie, gdybyśmy to my odkryli to wszystko?
To byłoby coś, nie?
No byłoby epicko. No ale spokojnie, Nate, jeszcze się naodkrywasz. Aż będziesz mieć dość. Kurde, ile rzeczy. Co my tu jeszcze mamy? Kolejne pudełko. I co to kurde jest?
O, Lawrence z Arabii.
Zawsze chciałem to obejrzeć, ale jakoś się nie zabrałem.
Fajne nawiązanie do trzeciej części gry. Oczywiście tam był, ciągle się przeplatał właśnie Lawrence z Arabii. W trzeciej części serii.
Zbroja płytowa. Chyba francuska.
Kurde, jak to wszystko się prezentuje w ogóle. To jest miazga jakaś, ile tego tu jest.
Ej, może byś tak nie świecił tą latarką po oknach.
Racja, sorry. O, teoretycznie nie, na górze już chyba byliśmy. Co my tu jeszcze mamy?
Sama jak palec.
Mhm. Trochę szkoda.
Smoczy gong. Z południowo-wschodniej Azji.
Ale jazda.
Taki kong byłby spoko.
Spójrz na to. Kompas, zegar słoneczny.
Wyobraź sobie, że gubisz się na morzu, a te przedmioty to jedyne rzeczy, które mogą uchronić cię przed śmiercią.
Ta. Obłęd.
No, ja bym na pewno zginął. Co my tu jeszcze mamy? Kolejna kartka. Okej, odwróćmy sobie jeszcze. Kolejne zdjęcie. To jest w ogóle cała historia tych domowników. Evelyn, wpadł mi w ręce najnowszy numer Adventure Life i ku mojemu uciesze i zaskoczeniu po raz kolejny zobaczyłem w nim twoją twarz. Cieszę się, że jesteś szczęśliwa i wciąż zajmujesz się rzeczami, które sprawiają ci przyjemność. Mimo iż każdy z nas wiedzie swoje życie, twoje osiągnięcia są dla mnie źródłem niemałej dumy. W załączniku przesyłam zdjęcie Edmunda z uroczystości wręczenia dyplomów. Był najlepszy na roku. Wygląda na to, że chociaż jedno nam wyszło. Choć wiem, że Edmund by mnie zabił, gdyby się dowiedział, że ci to powiedziałem, to chciałbym, żebyś wiedziała, że był zdruzgotany, gdy dowiedział się, że nie zabierzesz go ze sobą na wyprawę do Indii w zeszłe lato. Wyrósł na samodzielnego i pewnego siebie młodzieńca. Jego przebłyski geniuszu przypominają mi o tobie. Mam tu zwłaszcza na myśli minę, którą robi, gdy odkryje coś ważnego.
Poza tym kocha cię i podziwia bardziej niż byłbym w stanie to wyrazić. Przez ostatnie lata miałem wiele zmartwień, ale nigdy nie zwracałem się do ciebie o pomoc. Teraz jednak chciałbym cię prosić, byś wzięła Edmunda na swoją kolejną wyprawę. Wiem, że nie będzie to łatwe i że będziesz musiała nieco zwolnić tempa, ale jedno mogę ci obiecać, zaznacz radości, jakiej jeszcze nie zaznałaś. Czekam na wieści dotyczące twojego kolejnego znaleziska, wszyscy jesteśmy z ciebie dumni, z ciepłymi pozdrowieniami, Ken. No dobra. Fajnie te kartki poczytać, dowiedzieć się trochę o tym, co tu się w tej rodzinie właściwie wydarzyło. Tu coś jeszcze mamy.
Ej, mam tu książkę dla ciebie.
Tak? Jaką?
Historia najsłynniejszych piratów, ich zbrodnicze wyczyny i rabunki.
Chyba raczej historię wyssaną z palca. Nawet nazwisko autora to ściema.
Ściema czy nie, to chyba pierwsze wydanie.
Poważnie? Co za miejsce. Wow.
Chcesz ją zabrać?
Nie. Rozleci mi się w plecaku.
No to też prawda, taka książka to się może rozpaść. Nawet po jednym dotknięciu. Kurde, ogromny ten dom, co my tu jeszcze mamy? No, zawsze jakaś muzyczka w tle, będzie git. Chociaż chyba nic tam nie leci niestety. Albo i leci.
Ha, niezłe. Ożywia atmosferę.
No, dokładnie.
Od kiedy lubisz muzykę klasyczną?
Wypraszam sobie, jestem wszechstronnym człowiekiem. To list?
Co my tu mamy? Jakiś list urwany.
Raczej jego resztki. Ktoś chciał kupić ich zdobycze.
Pozwolić, żeby Nejcik, daj przeczytać.
Widać odmówili.
Pieniędzy im nie brakowało.
Też bym nie chciał się z tym rozstać.
Come on, dajcie przeczytać. Pozwolić, żeby sarkofag znalazł się wśród innych sarkofagów z grobowca Amenhotepa w naszym muzeum. Rozumiem pani opór, w końcu znalazła go pani jako pierwsza, ale nasza oferta jest naprawdę hojna i zapewniam, że sarkofag będzie przechowywany i eksponowany z dopełnieniem wszelkich procedur i wymogów bezpieczeństwa. Cieszyła pani oczy tym wspaniałym artefaktem przez wiele lat. Czy nie uważa pani, że czas najwyższy, by podzielić się nim ze światem? Mam szczerą nadzieję, że zmieni pani zdanie odnośnie naszej oferty. Z uszanowaniem, Peter Kay. Gier, dział do spraw pozyskiwania zbiorów. Czyli jakaś firma chciała jej zabrać ten sarkofag. To jeszcze z czasów Amenhotepa, ja pierdzielę, to już naprawdę... Dawno, dawno. Giga dawno. Kolejna zbroja Ronina.
Samuraj!
A, rozpoznajesz herb?
Liście malwy to będzie... Chwila, czekaj, nie mów... Ród Tokugawa.
No, zgadza się.
Jaki ten hełm w ogóle wielki.
Okej. Dzienników mamy raczej tu nie ma. Może... Sprawdźmy na górze.
O, muzyka się skończyła. Szkoda.
Ale dobra, pogrzebmy tu jeszcze, kurde, nie idźmy stąd. To się tak dobrze zwiedza. Co my tu mamy?
Niech to.
Cywilizacja Majów, Mar Carrillo.
Dzienniki z całego świata, ale nic o mamie.
To duży dom. Nie poddawaj się.
Universidad de San Carlos de Guatemala. Okej. Kurde, żebym to szybko przeczytał normalnie, jak po hiszpańsku. Kurde, powiem wam, że chciałbym mówić po hiszpańsku, ale bez uczenia się tego języka, bo jego zasady są jakieś dziwne, a poza tym w liceum zostałem mega zniechęcony do tego
O ja! Znali Amelię Earhart.
Bez kitu. Rany, znali wszystkie sławy.
Poza tym w liceum zostałem dosyć mocno zniechęcony do tego języka przez kogoś. 8 czerwca 1937 roku, najdroższa E. Twoja podróż do El Mirador brzmi fantastycznie. Czy Majowie zostawili coś dla ciebie? Czekam na więcej informacji z pierwszej ręki po moim powrocie. Twoja Amelia Earhart Pesquito. Oczywiście Amelia Earhart, pierwsza kobieta, która przeleciała Atlantyk samolotem. Dobra, możemy chyba iść na górę. W takim razie sam weź tą czapkę zdejmij, bo nie mogę.
Zamknięte.
Tutaj nic.
Tam mogą być rzeczy mamy. Musimy znaleźć inną drogę.
No tu jeszcze mam jakieś przejście. Tylko może zanim to otworzymy, to jeszcze tutaj popatrzę, ale tu już nic nie ma. Jakieś pomysły na tą inną drogę? No jakby na przykład przez okno i na drugą stronę się dostać? Czy raczej nie? Sam jakieś pomysły? Tam jakby się dało dostać. Tylko muszę znaleźć jakąś drogę wspinaczki, poczekajcie.
Ej! Wentylacja! Tam!
No tak, tylko właśnie chcę tam się dostać. Tędy? Tędy nie. O, to możemy przesunąć.
Dobra, gotowy? O, ups.
Polaroid.
Czekaj, sprawdzę. Chyba jeszcze działa. Hej, chodź. Teraz uśmiech, tak? Nie zgub go.
Okej, możemy nawet potrząsnąć jeszcze. Żeby zdjęcie tam się szybciej chyba zrobiło, czy coś takiego. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było z tym Polaroidem. Ja osobiście tak, wtedy szybciej się kolory pojawiają. Ja Polaroida, powiem wam, że używałem kiedyś, ale... Ojej, kiedy to było? Dobra. Shaken, shaken, shaken. Jeszcze? Ja już chyba nie. Dobra, <laughs> odłóż już to zdjęcie. Już go nie maltretujmy. No dobra, to co? Chyba mogę w takim razie
Okej.
wejść do góry.
Tylko nie spadnij.
Dobra, no, żebyśmy tego nie zrzucili. Najpierw żebyśmy nic nie zrzucili. Dobra, Nate, ostrożnie. O fuck! Nie zrzuć tego. Dobra, pięknie. Na razie idzie w miarę dobrze. Ja pierdzielę. Tak, po broniach. Znaczy te bronie to pewnie cięższe niż sam Nate, ale... Ale cóż. No po tym kole może być przypał. Dobra, udało się. No i okej, jesteśmy. Ale w ogóle jaka duża jest ta wentylacja. Dobra, czekajcie, którędy ja mogę iść w zasadzie? Chyba tędy muszę się udać. Okej, no i szacun. Chyba jesteśmy.
Okej. Z tej strony też zamknięte.
Spróbuj poszukać klucza.
Kodeina. Środki przeciwbólowe.
No, to dzięki Nate za wyjaśnienie, bo zapomniałem, co to jest kodeina. Dobra, co my tu jeszcze interesującego mamy? Jakiegoś klucza musimy poszukać. O kurde, ale retro telewizorek. Jak ja uwielbiam rzeczy retro, dlatego powiem wam, bardzo lubię serię Fallout, bo ona łączy futurystykę z retro i to jest tak dobre. Co my tu mamy? Evelyn, miałem nadzieję, że nie będę musiał pisać tego listu. Miałem nadzieję, że w naszej ostatniej rozmowie jasno wyraziłem swoje intencje. Miałem nadzieję, że jeśli będę ignorować twoje nieustanne próby skontaktowania się ze mną, to w końcu pojmiesz, o co mi chodzi. Widzę jednak, że skoro przysłałaś mojej córce pocztą czek, to moja aluzja była zbyt subtelna dla kogoś takiego jak ty. Nie potrzebuję twoich pieniędzy i co więcej, nie chcę ich. Potrafię zadbać o swoją rodzinę bez twojej pomocy. Dobrze wiesz, że wysyłanie pieniędzy w nadziei na odbudowanie więzi jest żałosne i uwłacza inteligencji zarówno mojej, jak i twojej. Nasza i tak już nadwątlona relacja umarła, gdy nie pojawiłaś się na pogrzebie taty. Ten człowiek kochał cię aż do ostatniego tchnienia, ale nie ja. Modlę się, byś zaznała spokoju, czymkolwiek on dla ciebie jest i jednocześnie nie życzę sobie, byś kiedykolwiek jeszcze kontaktowała się z moją rodziną, Edmund.
To smutne.
No, trochę ta, no nie najlepiej się tam to potoczyło. Co my tu jeszcze mamy? Kolejne zdjęcie.
Czyli stary wziął dziecko, no, a Tula jeździła za przygodami. Dobra. To otwórzmy w takim razie Samowi. Dobra, jesteśmy.
Jak? Masz coś?
Ani śladu dzienników.
Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze tutaj. Chodź.
Myślicie, że klucz będzie pasował do drugich drzwi? To by było chyba głupie. No ale o dziwo.
O ja.
A, szał dzienników. Może coś znajdziemy.
No dobra, moi drodzy, ale poszukiwaniem tego całego dziennika zajmiemy się już może w odcinku następnym, to już wam podziękuję. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Uncharted 4 Kres Złodzieja. Na razie.